Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat wielkiej modernizacji centrum Warszawy. W aktualnym filmie skupię się głównie na budowie Zielonego Placu Centralnego i okolicach wokół Pałacu Kultury i Nauki. Media informują, że realizacja Placu Centralnego zmierza powoli do końca. Sadzone są drzewa, a plac nabiera coraz wyraźniejszych docelowych kształtów. W przyszłości Zielony Plac Centralny stać ma się miejscem przyjaznym dla spacerowiczów i osób chcących odetchnąć od obecnej w centrum Warszawy betonozy. Na jakim dokładnie etapie są prace i co dokładnie powstanie wokół Pałacu Kultury i Nauki? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, co pomoże w jego dalszym rozwoju. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu muratorplus.pl pod tytułem Plac Centralny w Warszawie. Otwarcie coraz bliżej. Nowe drzewa i ławki pod Pałacem Kultury i Nauki. Autorstwa pana Przemysława Zańko-Gulczyńskiego oraz artykuł na portalu sk.pl pod tytułem Plac Centralny w Warszawie prawie gotowy. Wkrótce otwarcie. Autorstwa pana Kamila Durajczyka. Za metamorfozą centrum Warszawy kryje się szereg remontów ulic, placów i skwerów. A są to olbrzymie prace, które dotyczą praktycznie najważniejszych ulic w centrum stolicy, np. Chmielnej, Marszałkowskiej czy Alej Jerozolimskich. Dzisiaj jednak materiał na temat stanu prac nad Zielonym Placem Centralnym, który znajduje się tuż przy Pałacu Kultury i Nauki. Jak informuje portal muratorplus.pl, Zielony Plac Centralny w Warszawie przed Pałacem Kultury i Nauki jest już prawie gotowy. Pojawiło się mnóstwo zieleni, układana jest nawierzchnia, pojawiają się ławki, to część projektu Nowego Centrum Warszawy. Plac Defilad w Warszawie to miejsce, które od dawna czekało na metamorfozę. Ta ogromna przestrzeń w ścisłym centrum stolicy od lat pełni rolę niezbyt estetycznego parkingu. Od kilku lat plac pod Pałacem Kultury zmienia się jednak wreszcie w ramach programu Nowego Centrum Warszawy. Realizacja Placu Centralnego rozpoczęła się w 2023 roku. Wszystko miało być gotowe w pierwszej połowie 2024 roku, ale obecnie podawany termin to wiosna 2025, czyli według planów Zielony Plac Centralny ma być ukończony najpóźniej. Opóźnienie wynika m.in. z konieczności przeprowadzenia dodatkowych prac archeologicznych. Aktualnie trwa budowa nowej nawierzchni i wykonywane są nasadzenia zieleni. Toczy się także odbudowa rozebranej trybuny honorowej z lat 50. W ciągu pół roku zadanie to wykona za 2,8 miliona złotych firma Proform. Drzewa na placu wprowadzane były stopniowo. 30 drzew zostało posadzonych w 2024 roku, a ponad 70 drzew w 2025.
Łącznie na nowym placu będzie ponad 200 drzew, wliczając w to rośliny już posadzone bliżej Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Jeżeli chodzi o gatunki, będą to modrzew europejski, lipa europejska, miłorząb dwuklapowy, jesion wąskolistny i buk. Będą też mniejsze gatunki dekoracyjne, wspierające retencję wody, grujecznik japoński oraz magnolia japońska. Jak wcześniej wspomniałem, na placu centralnym przeprowadzane były badania archeologiczne, co przełożyło się na wiele ciekawych znalezisk. Jak informuje portal muratorplus.pl, podczas badań archeologicznych w miejscu przyszłego placu centralnego odkryto wiele pozostałości po dawnej Warszawie. Są wśród nich m.in. monety, flakony po perfumach i lekach, guziki oraz biżuteria. Zachowane artefakty to pamiątki po życiu, jakie toczyło się w XIX i XX wieku, w kamienicach, które stały przed wojną w miejscu dzisiejszego placu Defilad. Choć spora część z nich przetrwała wojnę w stanie, który umożliwiał odbudowę, kamienice zostały wyburzone pod budowę Pałacu Kultury i Nauki. Wszystkie znaleziska trafią do Państwowego Muzeum Archeologicznego. Jak dalej podaje portal muratorplus.pl, przy okazji prac nad Placem Centralnym odsłonięto także inne ślady historii Warszawy, czyli podziemia Trybuny Honorowej, służące niegdyś komunistycznym dygnitarzom. Pozostałości przedwojennej siatki ulic w tym miejscu, czyli krawężniki, brukowane jezdnie, resztki kamienic, szyny tramwajowe w dawnym przebiegu ulicy Złotej. Jednocześnie część odkrytych pod ziemią pozostałości dawnych budynków trzeba było rozebrać w związku z budową nowej infrastruktury, m.in. zbiorników retencyjnych. Resztę śladów dawnej zabudowy po przebadaniu na powrót zasypano. Warto dodać, że nowy plac centralny będzie nawiązywał wyglądem do przedwojennej zabudowy. Jak wyjaśnia strona Urzędu Miasta Warszawy, stąd właśnie bierze się jego nietypowy, asymetryczny układ. Plac będzie miejscem spacerów, wypoczynku i organizowania wydarzeń kulturalnych. Jak czytamy w źródle, nieregularny układ chodników i zieleni odwzoruje sieć dawnych ulic i zarys budynków. Trawniki mają przypominać miejsca, w których stały kamienice, podaje Urząd Miasta Warszawa. Nawierzchnia placu zostanie wykonana z 6 różnych rodzajów kamienia. Obrysy dawnych kamienic zostaną wykonane z wielkoformatowych płyt kamiennych w różnych wybarwieniach, szarym i czerwonym. Dawne dziedzińce zostaną wybrukowane ponownie wykorzystaną kostką granitową z placu Defilad oraz uzupełnione płytami granitowymi z okolic Trybuny Honorowej. Układ ulic z 1939 roku przypomną w tym miejscu pasy ułożone z kostki granitowej. Jak podaje portal muratorplus.pl, na nowym placu nie zabraknie zieleni.
Według projektu przed Pałacem Kultury i Nauki pojawi się około 200 drzew, 11 gatunków krzewów, 40 gatunków bylin i roślin cebulowych oraz trawniki o łącznej powierzchni 3,6 tysiąca metrów kwadratowych. Zmiany dosięgną również okolice Pałacu Kultury, tym razem od strony ulicy Świętokrzyskiej, gdzie znajduje się mały park. Jak informuje portal urbanity.pl, modernizacja narożnika Parku Świętokrzyskiego będzie miała na celu ograniczenie betonu i wprowadzenie większej ilości zieleni. W ostatnim czasie teren, którego dotyczy koncepcja modernizacji, był wykorzystywany głównie jako zaplecze budowy. Najpierw metra, a następnie Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Zadaniem inwestycji jest przywrócenie tego fragmentu miasta do struktury Parku Świętokrzyskiego, a także jego harmonijne powiązanie z nową przestrzenią stworzoną przez Muzeum Sztuki Nowoczesnej i planowanego budynku teatralnego wraz z pasażem prowadzącym do Placu Centralnego. Warto dodać, że budynek Muzeum Sztuki Nowoczesnej wzbudził wiele kontrowersji. Zdaniem wielu nie pasuje on do obecnego kształtu centrum Warszawy i zasłania widok na panoramę wieżowców stolicy. Jest więcej przeciwników tego budynku, aniżeli osób pozytywnie go odbierających. Warszawa się zmienia i w dużej mierze są to pozytywne przemiany. Więcej zieleni, drzew, chodników to dobry kierunek. Jednak łatwo można zauważyć, że Warszawa walczy również z kierowcami i wprowadza często niesprawiedliwe prawo, jeżeli chodzi o wjazd samochodów do centrum miasta. Jestem ciekawy, co wy uważacie na ten temat. Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do udostępnienia materiału i obejrzenia filmu na temat trzeciej linii metra. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.